Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony Manta i witam was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie. Dzisiaj w takim uroczystym odcinku. Jak zapewne wiecie, albo i nie, wczoraj na kanale pojawił się setny film. Z tej okazji chciałbym wam wszystkim bardzo serdecznie podziękować, bo gdyby nie wy, ta liczba na pewno by nie była osiągnięta. Chciałbym podziękować przede wszystkim tym, którzy te filmy oglądali, oceniali i komentowali oraz dawali właśnie cenne rady w komentarzach, dzięki którym yy, z filmu na film starałem się o to, aby po prostu każdy następny, kolejny film yy, był lepszej jakości niż poprzedni, niż poprzedni, niż poprzedni. Gdyby nie wy, na pewno by mi się to nie udało, dlatego jeszcze raz wszystkim wam bardzo dziękuję. Jak to już kiedyś mówiłem, e, moją pasją są gry i przy okazji nagrywam również filmy właśnie z gier. E, dlatego wszystkim tym, którzy e, mnie oglądają, dziękuję. Jest to dla mnie naprawdę ogromna radość, jeżeli ktoś ogron-, ogląda e, stworzone przeze mnie filmy. I naprawdę bardzo wam wszystkim dziękuję. I cóż, ja nie będę tutaj zbędnie przedłużał, wiadomo. Wiecie, o co chodzi, takie małe podziękowania. Co do y, tej okazji, to na pewno y, jakiś specjalny filmik się właśnie pojawi. Ale to zobaczymy w najbliższej przyszłości, bo na pewno się coś pojawi, to wam jestem w stanie zagwarantować. Cóż, to było na tyle. Trzymajcie się i do usłyszenia w Let's Playach. Na razie, pa pa!